Miejsce, w którym się znajdujemy, jest obiektem pożądania wielu ważnych instytutów na całym świecie.
Fulerenowe stabilizatory psychosomatyczne w sposób niezwykle czuły potrafią wzbudzić sympleksy czasoprzestrzenne. Tak, proszę Państwa, czasoprzestrzenne, których zliczenia są rejestrowane za pomocą płaskich detektorów fal elektromagnetycznych.
Podczas oddziaływania z różnego rodzaju powierzchniami stabilizatory wpływają na receptory scenarzysty, przez co aplikowane są efekty działania kamertonu dwufazowego.
Powstają pierwsze zręby filmu.
Tak.